Dzień dobry moi drodzy! Jako że widzimy się w tym roku pierwszy raz, to chciałam Wam pokrótce złożyć życzenia noworoczne, więc chciałam Wam życzyć wszystkiego, co najpiękniejsze, ale najbardziej chciałam Wam życzyć zdrowia, bo uważam, że zdrowie to prawdziwy luksus, którego często nie doceniamy, więc chciałabym Wam życzyć właśnie tego, bo uważam, że mając zdrowie, ma się wszystko. I czuję z mojej strony, że należały się tutaj Wam wyjaśnienia, dlatego że w styczniu nie było żadnego filmu na kanale. I wynika to z tego, że styczeń to naprawdę bardzo intensywny miesiąc w branży dietetycznej. I u nas również tak było. Całe przygotowanie siódmej edycji projektu Przemiana zajęło mnóstwo, mnóstwo czasu, a jak w końcu ten czas trochę się zwolnił i chciałam wrócić do regularnego nagrywania, to nagle mukowiscydoza przypomniała o sobie i zmagałam się z bardzo taką trudną dla mnie infekcją, która trwała <laughs> dwa i pół tygodnia. Nie pamiętam, kiedy byłam ostatni raz tak chora. I cały czas miałam takie wyrzuty sumienia względem Was, że nie nagrywam, bo jakby mi naprawdę zależy na tym, żeby te treści nagrywać, tylko czasem po prostu wyskakują u mnie takie rzeczy, których totalnie nie jestem w stanie przewidzieć, bo o ile pracę jestem w stanie, to jakichś problemów zdrowotnych, no niestety nie, tak jak chyba każdy z Was. Nikt nigdy nie planuje, że dobra, to wtedy i wtedy będę chory, bo wtedy mam na to czas. I żeby nie było, ja tutaj nie chcę się absolutnie jakoś usprawiedliwiać, jakoś nadmiernie tłumaczyć, tylko uważam po prostu, że powinnam to zrobić, powinnam powiedzieć na przykład, dlaczego tych filmów nie było, dlatego że bardzo sobie cenię Wasz czas, wasze, wasze zaangażowanie, cenię sobie to, że tutaj jesteście i oglądacie filmy, które publikuję i uważałam po prostu, że takie wyjaśnienia z mojej strony będą potrzebne, żeby na przykład nikt nie uznał, że ja dodaję tylko wtedy, kiedy mi się chce, bo to absolutnie tak nie jest. Czasem w życiu wyskakują niespodzianki, których nie jesteśmy w stanie zaplanować i totalnie nie mamy na nie wpływu. Ja również pracuję nad tym, żeby to zaakceptować, chociaż jest to trudne, bo czasem czuję, że naprawdę daję sobie takie duże oczekiwania względem samej siebie i dla innych potrafię być bardziej wyrozumiała, a dla siebie już tak nie do końca. No ale cóż, nie nauczymy się czegoś nowego robiąc w kółko to samo, więc jakby akceptuję, że tak było, idziemy dalej i dzisiaj właśnie do Was już chciałam przyjść z filmem, dlatego że film będzie naprawdę ciekawy, bo będzie łączył wątki tutaj takie dietetyczne z psychodietetycznymi i będziemy sobie dzisiaj oceniać dietę Adrianny z kanału True Beauty is Internal. I zazwyczaj filmy tego typu polegają na tym, że po prostu oceniamy sobie dietę danego twórcy, jakby odnosząc się i na przykład nanosząc jakieś fajne, ciekawe komentarze odnośnie żywienia. Natomiast tutaj w tym przypadku chciałam podejść do tego tak bardziej holistycznie, dlatego że oglądałam też inne filmy na kanale Adrianny i po prostu jakby tutaj widzowie Adrianny też wiedzą, że Adrianna choruje na zaburzenia odżywiania i chciałabym dzisiaj też troszkę to omówić. Ale dla osób, które dopiero co na ten kanał trafiły, to hejka, ja jestem Martyna, jestem magistrem dietetyki klinicznej i tutaj na kanale pomagam zabieganym jeść zdrowiej i generalnie też staram się poruszać różne wątki z zakresu zdrowszego stylu życia.
Tak, żeby żyło nam się łatwiej, ale żeby nadal w tym wszystkim mieć jakiś balans. Jeśli interesują Was tego typu treści, koniecznie zasubskrybujcie kanał, a my lecimy sobie z oceną diety Adrianny. I ja generalnie ostatni foodbook na kanale Adrianny znalazłam sprzed czterech lat i zacznę od tego, że tak jak już powiedziałam, wiem, że Adrianna ma zaburzenia odżywiania. Odniesiemy się do tego, ale najpierw skupimy się na tych posiłkach i może będziemy mogli z tego czegoś nowego się nauczyć, więc sprawdźmy, jak wyglądały te jej posiłki.
Tu Adrianna. Dziś zapraszam Was na foodbook, czyli pokażę Wam, co jem w ciągu dnia. Jeżeli chodzi o moje żywienie, to mam kilka zasad. Po pierwsze, nie liczę kalorii, ale staram się wybierać w swojej kuchni mądrze. Wybieram wysokiej jakości składniki oraz staram się gotować i jeść jak najsmaczniej, bo kiedy coś mi nie smakuje, wmuszam się do zjedzenia tego, to mam większą ochotę później sięgać po niezdrowe przekąski. Pamiętajcie także, że jestem tylko człowiekiem. Bywają dni, kiedy jestem bardzo dumna ze swojego jadłospisu, a bywają dni, gdzie nic mi się nie chce, brudne gary wylewają się ze zlewu, a ja wyjadam resztki z lodówki. Ale oczywiście dzisiaj pokażę Wam taki lepszy dzień, kiedy mam wolne, a także czas i chęci na gotowanie. Na patelnię z niewielką ilością oleju wrzucamy groszek i rozgniatamy go widelcem. Groszek nie musi być bardzo dokładnie rozgnieciony. Następnie dodajemy soli, wsypuję także płatki drożdżowe, ja bardzo lubię ich specyficzny smak. Dodaję pieprzu oraz przyprawiam. Wsypuję zioła prowansalskie, czosnek, mieloną paprykę i suszoną cebulkę, a następnie delikatnie podpiekam bułkę i kiedy bułka będzie już upieczona, to przekładam na nią pastę. A tak prezentuje się moja gotowa kanapka. Przyrzekam, jest pyszna, zdrowa i daje uczucie sytości na wiele godzin.
Śniadanie mamy takie dość skromne, mamy tutaj bułkę z tą pastą z groszku i generalnie przepis wygląda naprawdę bardzo, bardzo prosto. Ja wielokrotnie akurat do takich past próbowałam się przekonać, ale niestety fanką nie jestem. Być może nie testowałam przepisu, który by się jeszcze sprawdził. Może wypróbuję ten od Adrianny. Natomiast uważam, że tutaj rzeczywiście jakby mamy posiłek, który mm, zawiera sporo błonnika, dlatego że groszek rzeczywiście tego błonnika ma sporo. Dodatkowo też groszek jest źródłem białka, e, dlatego że jest strączkiem, tak? Więc przykładowo tak samo jak fasolka, cieciorka czy soczewica, tutaj groszek będzie również fajnym produktem na diecie wegańskiej, który będzie nam podbijał tą dietę o białko. Więc kanapka jak najbardziej super. Można sobie tutaj dodać na przykład jakieś dodatkowe warzywka, tak? Czyli jakaś papryka, pomidor, ogórek, to oczywiście zawsze nam wzbogaci trochę ten posiłek, ale uważam, że śniadanie wygląda bardzo dobrze i jest też zbilansowane.
Na drugie śniadanie zazwyczaj jem sałatkę owocową. Użyję do niej jabłka, banana, łyżki miodu oraz łyżeczki cynamonu, a także wypiję szklankę stuprocentowego tłoczonego soku marki Tymbark. Przelewam go do szklanki i tak wygląda moja sałatka. Zabieram się za jedzenie mojego drugiego śniadania.
Jeśli chodzi o to drugie śniadanie, to zatrzymajmy się tutaj na chwilkę. Ja tutaj tylko chcę dodać, że taki posiłek w przypadku osób, które mają gdzieś tam problemy z glikemią, czyli czy to osób insulinopornych, czy diabetyków, to rzeczywiście taki posiłek po prostu jakby bardzo by wywołał dość duży wyrzut tej glukozy. No i po takim posiłku osoba mogłaby się czuć Taka ospała, zmęczona, bez sił. I mimo tutaj, że owoce są ok, miód jest ok, cynamon jest ok, to takie połączenie po prostu powoduje nam, że posiłek ma bardzo dużo węglowodanów. Nie mamy tutaj żadnego źródła białka czy też tłuszczów, no i właśnie to może podbijać ten ładunek glikemiczny. Więc taki posiłek odbije się na naszej glikemii dość znacząco, bo po prostu będzie taki duży spike i prawdopodobnie po nim będzie duży zjazd. Kolejną sprawą będą soki i mimo że ja soki sama piję i to od razu zaznaczam, to tutaj trochę wbiję kij w mrowisko. Uważam, że soki to trochę takie kalorie w płynie i oczywiście wiele osób na przykład, nie wiem, przechodząc na taki zdrowszy styl życia, na przykład chcąc się odchudzać, zamienia załóżmy picie Coca-Coli na soki, natomiast pod kątem kalorycznym to praktycznie nie ma znaczenia. Mimo że taki sok składa się z owoców, a Coca-Cola z sacharozy głównie, no to nadal efekt dla organizmu jest taki sam. I można się bronić.
No ale soki zawierają witaminy, więc są one lepsze.
I oczywiście można użyć takiego argumentu, natomiast moim zdaniem nadal ten argument po prostu się nie broni i uważam, że soki można pić raz na jakiś czas, ale zdecydowanie nie powinny one stanowić źródła, jeśli chodzi o nawodnienie w naszym żywieniu, mimo że na przykład wielu osobom wydają się zdrowsze niż te napoje gazowane. I podkreślę to ponownie, ja soki piję, ja tutaj nie chcę ich demonizować, tylko po prostu podkreślam, że to wcale nie jest tak, że soki są zdrowe, bo wiele osób właśnie takie kategoryzuje. Uważam, że tak naprawdę osoby, które mają problem na przykład z redukcją masy ciała, mają problem z odczuwaniem sytości, taki sok będzie powodował tylko to, że ten apetyt będzie większy, dlatego że podnosimy w swoim organizmie poziom glukozy, tym samym poziom insuliny, więc apetyt może się zwiększać, ale dodatkowo też takie soki będą podbijały nam kaloryczność, bo szklanka soku będzie miała przykładowo około sto pięćdziesiąt kalorii, a to wcale nie zwiększy naszej sytości. Jak porównamy sobie przykładowo szklankę soku i to, ile dostarcza ona kalorii, a porównamy sobie ilość owoców, która dostarcza nam taką ilość kalorii, no to tutaj różnica jest znacząca. Dodatkowo owoce też będą zawierały błonnik, który nam będzie tą sytość podbijał, a soki niestety go nie zawierają. Ale mówię to oczywiście po to, żeby poszerzyć Wasze horyzonty, a nie kogokolwiek krytykować, tylko właśnie na podstawie zawsze tych filmów chcemy się czegoś nauczyć. Więc to taka informacja być może dla części z Was nowa.
Podzielę się z Wami bardzo prostym i smacznym przepisem na makaron ze śmietaną i boczkiem. Na rozgrzaną patelnię wrzucam cebulkę i mieszam. Kiedy cebulka się zarumieni, dorzucam boczek, mieszamy. I kiedy wszystko się usmaży, to dolewam dwieście mililitrów trzydziestoprocentowej śmietanki. Pamiętajcie tylko, że jest to przepis na dwie osoby. A następnie dorzucam drobno pokrojonego pomidora, pietruszkę oraz przyprawy, sól, pieprz, oregano, czosnek oraz płatki drożdżowe. I czekamy już tylko na makaron. Ja użyłam pełnoziarnistego makaronu świderki i po wymieszaniu makaronu z sosem danie prezentuje się w ten sposób. Musicie spróbować, bo jest przepyszne.
W przypadku tego obiadu mamy tutaj boczek i śmietankę.
To są takie dwa produkty, które zawierają no, dość sporo tych tłuszczów nasyconych. A jak wiadomo, zazwyczaj w naszej diecie powinniśmy dążyć do ograniczenia tych tłuszczów, dlatego że mogą one odpowiadać za powikłania sercowo-naczyniowe. Ale też nie jest tak, że powinniśmy całkowicie te tłuszcze nasycone ze swojej diety wykluczyć i one są okropne i tak dalej. Absolutnie tak nie jest, po prostu tutaj chodzi o zachowanie takiego balansu. Przykładowo, ja sama ostatnio miałam ochotę na taką bardziej tradycyjną carbonarę i zjadłam ją ze smakiem, bo uważam, że jedzenie odżywia nie tylko nasze ciało, ale i również naszą głowę. I czy mogłabym zamienić boczek na przykład na kurczaka czy jakąś chudą szynkę? Mogłabym, ale czy efekt byłby taki sam? No nie. I wiecie, i to jest właśnie w takim stylu na przykład jak ktoś Wam mówi, że
Masz ochotę zjeść batona? Zjedz banana.
no, nie oszukujmy się, to nie jest to samo. Banan nie jest batonem. I mimo że przykładowo banany są super, to nadal, nie wiadomo jakbyśmy chcieli, nie zastąpią nam one batona. No dobra, ale gdybyśmy chcieli ten przepis zmodyfikować, żeby zawierał mniej tłuszczów, to moglibyśmy na przykład zamiast śmietanki trzydziestoprocentowej użyć śmietanki dwunastki i ta ilość tłuszczu już by się znacząco zmniejszyła. Albo przykładowo dać troszkę trzydziestki i troszkę dwunastki, tak żeby to zmiksować. I jak chcielibyśmy troszkę ten posiłek tak wybalansować, to moglibyśmy również dodać do niego warzywa, które zawierają błonnik i oczywiście, który bardzo dobrze też będzie działał na nasz organizm, ale tutaj dużym plusem było to, że choćby mieliśmy ten makaron pełnoziarnisty, więc już ten błonnik tutaj wystąpił. I na podwieczorek mamy tutaj banana, a na kolację mamy takie proste kanapki z chlebkiem, to chyba jest chleb żytni. I dobrze jakby tutaj te warzywa były dodatkowo, nie wiem, jakiś ogórek, papryka, pomidor, ale już teraz tego nie ma. I wiecie, i pod kątem takim merytorycznym my możemy powiedzieć tak, co by warto było dodać, co warto ująć i tak dalej. Co częściowo zrobiliśmy, ale ja bym też chciała Waszą uwagę zwrócić tutaj na jedną rzecz. Innych filmów Adrianny, zwłaszcza z tego, możemy dowiedzieć się, że Adrianna choruje na zaburzenia odżywiania i są to głównie zaburzenia, które dotyczą, tak moim zdaniem, kompulsywnego objadania się. I mimo że autorka tych filmów mówiła o tym, że nagranie tych materiałów było dla niej trudne, to postanowiła to zrobić dlatego, że być może więcej osób się z tym zmaga i ja się zgadzam i uważam, że z pewnością było dla niej to ciężkie, ale zdecydowanie może to komuś pomóc. Kompulsywne objadanie się polega na tym, że często na skutek różnych negatywnych emocji zaczynamy spożywać dość spore ilości jedzenia w taki niekontrolowany sposób. Po prostu dochodzi wtedy do takiej utraty kontroli. Więc w skrócie jest to zajadanie emocji, które są skumulowane w danej osobie. I wiecie, jaki czynnik często nasila tego typu zachowania? Restrykcje. Od lat walczę w internecie z takimi pojęciami jak restrykcyjna dieta, głodówka, posty, detoksy, dostając przy tym negatywne komentarze, że jestem pseudointernetowym dietetykiem, który nie zna się na żywieniu. A moje podejście i sposób edukowania odnośnie żywienia wynikają właśnie z tego, że wiem, jaką krzywdę mogą nam robić restrykcje i takie kategoryzowanie. Tego nie jedz, to jest, to jest zdrowe, to jest niezdrowe. I osoby z zaburzeniami odżywiania bardzo często mają tendencję trochę do takiego umniejszania swoim odczuciom, tak?
I mówią na przykład często do siebie, no ale to nie jest takie trudne, po prostu wystarczy jeść mniej i więcej się ruszać i wszystko będzie w porządku. Czemu ja nie potrafię takiej prostej rzeczy? Po prostu wystarczy przestać podjadać niezdrowe przekąski. I tutaj bardzo często popełniamy już taki pierwszy błąd, jakim jest kategoryzowanie żywności. Od jakiegoś czasu mówię, że nie lubię takich pojęć przykładowo, że niezdrowe przekąski albo zdrowe przekąski i tak dalej. A wynika to z tego, że przykładowo jak ktoś zje pizzę, chipsy i tak dalej, czyli produkty, które właśnie często są uważane za niezdrowe przekąski, to mając taką świadomość na przykład, mm, zwłaszcza osoby chore na, na zaburzenia odżywiania, mając taką świadomość, że zjadły na przykład niezdrową przekąskę, od razu w ich głowie zapala się lampka, która często właśnie wzbudza to poczucie winy, że one coś zjadły. I taka sytuacja może dokładać cegiełkę właśnie do tego, że w naszym organizmie zacznie trochę kumulować się taki stres i często potem na skutek różnych takich trudnych emocji, tak, czy to złości, czy smutku, dochodzi do tego, że to napięcie tak bardzo narasta, że musimy jakoś po prostu dać jemu upust. No i często właśnie jest to w postaci jedzenia. A to dlatego, że jedzenie nie osądza, jedzenie nie pyta, jedzenie po prostu jest. Ten temat i też inne tematy związane z zaburzeniami odżywiania są bardzo obszerne i tutaj mamy dużo różnych wątków. I jeśli będziecie chcieli więcej materiałów właśnie z takiej tematyki, to ja chętnie dla Was nagram, ale chciałam w ogóle zobaczyć, czy będziecie jakkolwiek zainteresowani taką tematyką. Chciałam to właśnie poruszyć przy ocenie foodbooka Adrianny, bo widać, że dla Adrianny to był taki bardzo trudny temat. Nagrała też kilka materiałów właśnie z tej tematyki i po prostu było tak czuć z jej strony, że naprawdę jest to dla niej dość duże wyzwanie. Natomiast dzięki pracy i podjęciu pewnych kroków autorka deklaruje, że czuje się lepiej. Więc to jest też takie światełko dla Was, że jeśli Wy zmagacie się z tym problemem i utożsamiacie się z tym, o czym dzisiaj mówiłam, to to nie jest problem, z którego nie da się wyjść. Jak najbardziej się da, tylko trzeba sporo pracy, sporo energii i często być może skorzystać z pomocy kogoś, kto Wam pomoże z tego wyjść. I właśnie za pomocą tego filmu chciałam Wam nakreślić tak naprawdę, na czym polegają te zaburzenia w postaci kompulsywnego objadania się. Dlatego mam nadzieję, że filmik był dla Was pomocny. Jeśli oczywiście tak było, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać w ogóle, co myślicie o poruszaniu tego typu kwestii na tym kanale. Czekam na Was w komentarzach. I też co uważacie w ogóle o foodbooku Adrianny, czy być może macie jakieś swoje spostrzeżenia jako być może jej widzowie. Jestem dla Was w komentarzu i chętnie będę czytać Wasze opinie i Wasze wnioski. Bardzo się cieszę, że trochę moje życie już się uspokoiło, uregulowało i będę dla Was w stanie wrzucać ponownie filmy. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień w czwartek, bo film na pewno będzie. Będzie to film z taki bardziej food vlog, dlatego że jadę po prostu na badania kontrolne do ośrodka mukowiscydozy i będę chciała Wam pokazać, jak wygląda to wszystko trochę tak od zaplecza, więc jeśli jesteście zainteresowani, to koniecznie zajrzyjcie na kanał za tydzień na czwartek, ale kliknijcie koniecznie subskrybuj i ten dzwoneczek na dole, żeby dostać powiadomienie o nowym filmie. I jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i widzimy się za tydzień. Hejka!